Jest gol! Coś nieprawdopodobnego!
Cześć moi drodzy, witam serdecznie, Uperstrike, kanał od gracza dla graczy. Jesteśmy przy sejwie siostrzyczki w Football Managerze 2024. No i przede wszystkim warto powiedzieć, co wydarzyło się. Mamy trzeci sezon, czyli rok 2025, sezon 25-26. Prowadzimy Motor Lublin i Pogoń Szczecin. Oba kluby prawie od samego początku, dlatego że Pogoń przejęta w połowie pierwszego sezonu, Motor awansował do Ekstraklasy, zajął drugie miejsce w Ekstraklasie potem, a następnie nawet wygrał Puchar Polski. Pogoń Szczecin wicemistrz Polski w pierwszym sezonie, potem i Puchar Polski, potem mistrz Polski bez Pucharu Polski, ale za to Super Puchar i konferencja wygrana, prawda, europejska. Więc sporo już tytułów jest na koncie i przede wszystkim dobrze idzie. Warto rozpocząć ten odcinek też powiedzieć to, że u mnie też jest wrzesień 2025 roku, co prawda, ale już chcę Wam powiedzieć o transferach, o tych pierwszych meczach, które były, bo było ich sporo, no i to, co się udaje, prawda, jak na razie osiągnąć oboma klubami, bo już jest sporo, już można się co nieco pochwalić i dalsza część sezonu sądzę, że będzie optymistyczna, bo jak na razie sam wrzesień wskazuje na to, że będzie grubo w lidze, fajnie w Europie, no i przede wszystkim reszta rzeczy, czyli transfery, jak na razie się udały. Przejdźmy do Motoru Lublin. Na pewno warto powiedzieć, tak jak widzicie, o przede wszystkim kalendarzu, który nas tutaj spotkał. Motor Lublin zagrał tylko dwa sparingi i trzeba było szykować się do konferencji. Ścieżka nie była taka łatwa, bo trafiliśmy na samym starcie na Hajduk, prawda, chorwacki, Hajduk Split. No i tylko 1-0 u siebie na szczęście, a 2-2 na wyjeździe. Awans i trafiliśmy na szkockie Dundee, gdzie tak samo remis na wyjeździe i zwycięstwo u nas. Potem totalna dominacja, bo udało się 6-4 na wyjeździe wygrać ze Sturmem Graz, którego trafiliśmy, i u siebie wygrać 4-1. Także austriacki klub zdominowany i do tego czasu oczywiście ruszyła już PKO Ekstraklasa i ostatnim, najważniejszym rywalem, gdzie liczył się baraż i wejście do Ligi Europy, był Besiktas Stambuł. Różnica budżetowa kolosalna, różnica, że tak powiem, reputacji kolosalna, zawodników kolosalna. A wygrywamy 1-0 na wyjeździe i u siebie remisujemy na spokojnie 1-1, chociaż troszkę dramaturgii było. Tak też fajne mecze i gramy w Lidze Europy. Nie będzie łatwo, ale pierwszy mecz wygrywamy na wyjeździe ze szkockim, Szkoci jak na razie nam pasują, szkockim Heartsem 4-0. Jeszcze przed nami AEK Ateny, AZ Alkmaar, Slavia Praga, Go Ahead Eagles z, prawda, Holandii i na sam koniec grubo, bo AS Monaco i Union Berlin. Sądzę, że jakieś punkciki jeszcze wpadną. Liczę na to, że może w barażach uda się dojść do baraży i z baraży uda się tam może awansować, a jak nie, to na pewno zagrać coś, prawda, na wiosnę, żeby dać kibicom możliwość jeszcze no, obejrzenia, prawda, jakichś pucharów europejskich w Lublinie, prawda, na wiosnę. Tak też tak fajnie idzie. W lidze jesteśmy niepokonani i to, że tak powiem, mówiąc delikatnie, wygrywamy z Lechią, wygrywamy z Radomiakiem, wygrywamy z Rakowem Częstochowa, z Puszczą Niepołomice, z Jagiellonią Białystok, remisujemy tylko z GKS-em Tychy po ciężkim meczu właśnie z Besiktasem. Wystawione były rezerwy. Cracovia 2-1. Tutaj z Piastem był towarzyski. Widzew 3-1 i teraz czeka nas mecz z Legią Warszawa na wyjeździe. Sądzę, że będzie ciężko, ale jestem też dobrej myśli, no może uda się zaskoczyć czymś legionistów, bo oni gdzieś tak w środku tabeli są. Ogólnie tabela wygląda bardzo optymistycznie. Motor Lublin, jeżeli wygra mecz z Legią Warszawa bądź zremisuje, będzie ex aequo z Pogonią, albo będzie prowadził nad Pogonią. Pogoń złapała remis w poprzedniej kolejce. Jak na razie transfery się udają, jak widzicie, troszkę tutaj w topce jest zawodników obu klubów. No i przede wszystkim warto też powiedzieć o transferach, co wydarzyło się w samym Motorze Lublin, bo sporo tego się wydarzyło. Przede wszystkim dużo zawodników pozmieniałem, dużo zawodników przyszło, kadra została rozszerzona po to, żeby mieć możliwość grania w europejskich pucharach, no i przede wszystkim też no, konkurować. Z wielkich transferów wychodzących Miłosz Misala za wartość klauzuli został kupiony do Pogoni. On chciał odejść za 350, klauzurę miał za 500, więc Miłosz po prostu przeszedł do Pogoni Szczecin i już będzie niedługo jako super junior wchodził w Pogoni, prawda, z ławeczki. Pogoń ogólnie ma taką taktykę podkupowania juniorów i no rzeczywiście Motorowi zabrała już dwóch juniorów, ale najwięcej jak na razie buchnąłem Legii, ale to już zobaczycie później. I za 675 tysięcy do Lecha idzie mój drugi junior, wyszkolony, co prawda ściągnięty za darmo, Emil Dziurowicz, zagrał tylko dwa spotkania u nas, Czarnogórzanin, bardzo perspektywiczny bramkarz, ale no właśnie. No ale jakoś miałem lepszą konkurencję. I za 200 tysięcy zawodnik, który przez dobre dwa sezony ściągnięty był za darmo, więc zarobiliśmy na nim 200 tysięcy, powiedzmy, no bo wiadomo, kontrakt. Teodor Rask odszedł do Beerschot, to jest klub belgijski.
Nawet nie zerknąłem gdzie. No więc, no powiedzmy, no nie chciałem go wstrzymywać i, prawda, że tak powiem, blokować go. Dodatkowo jeszcze trzeba powiedzieć, że do Bruk-Betu jest wypożyczony Bartek Wolski. Nie wiem, jak potoczą się jego losy, zobaczymy. No i Ibrahima Sar, też jeden z takich, powiedzmy, fundamentów w poprzednim sezonie, jest wypożyczony do Gifu Sudwalu. On akurat ma szansę jeszcze zostać w składzie, bo ma 23 lata, ale niczego nie obiecuje. Za to transfery przychodzące, to transfery, bym powiedział, kapitalne. Z transferów finansowych najdroższym transferem jest Jason Kerr z Huddersfield z Anglii. Bardzo dobry 28-letni obrońca, który w tym momencie jest, no powiedzmy, liderem. Co prawda widzę po nim, że w europejskich pucharach gra dobrze, ale w lidze polskiej coś mu brakuje. Chyba po prostu wgrania. Ten proces aklimatyzacji do Ligi Polskiej jest długi. Do tego drugim transferem finansowym jest bramkarz Jiri Letacek, ściągnięty za dosłownie grosze, a bramkarz bardzo dobry, perspektywiczny. Antoni Klimek z Widzewa Łódź, kupiony za 115 jako, no, że tak powiem, zawodnik szerokiego składu i bardzo gruby transfer, bo 850 tysięcy jak na polską ligę. Tomek Wójtowicz kupiony ze Stali Mielec, a wcześniej zawodnik Ruchu Chorzów i Bruk-Betu, gdzie był wypożyczony. Bardzo fajny prawy obrońca, jestem zadowolony. Za to transfery za darmo, reszta, no to jest już, można powiedzieć, no rekord. Sergio Maselli, Włoch, obecnie defensywny pomocnik, no już gra w motorze. Troszkę tych spotkań z ławki zaczyna łapać. Prawy obrońca Iwonsa Uchunc z Bayernu Monachium, zatrudniony u nas, też bardzo fajny 19-latek, perspektywiczny. Gerard Martin, Barcelona B, lewy obrońca, środek, też bardzo dobry transfer. Za bańkę, tu trzymałem Was, kupiony z Bura Sportu Kerem, bramkarz, jeden chyba z lepszych bramkarzy w tym momencie na ligę, ale co mecz jak na razie w Lidze Polskiej to gdzieś tam puszcza bramkę. No co prawda wygrywamy, więc no nie ma co mówić, to też zgranie z obroną wychodzi. Dalej, Jason Kerr pokazywał. Torben Rein, wychowanek Bayernu Monachium, ściągnięty do nas, pomocnik środek, idealny zawodnik do rozgrywania. Aaron, bramkarz, no z bramkarzy sporo ściągnęliśmy, bramkarz węgierski, który grał wcześniej w Barcelonie. Że tak powiem, poszukałem troszkę po tych większych klubach i pościągałem, tak też on jest u nas. Mustafa Gens, prawy skrzydłowy, lewy skrzydłowy, kapitalny zawodnik, który jak na razie, można powiedzieć, wyrasta na gwiazdę klubu. Teraz ściągnięty niedawno Ante Palaversta, Chorwat. Troszkę dużo tych zagranicznych zawodników, który grał w Troyes i to rzeczywiście trzeba powiedzieć, że grał. No i kilku juniorów, Bogdan Olejnaczenko, wychowanek, znaczy junior z Bayernu Monachium, Marcelo Requena, Brazylijczyk też perspektywiczny, który gdzieś tam grał w Ameryce, Newgen, bramkarza pokazywałem, i Giannis Michidalis, teraz obrońca środkowy kapitalny, bo potrzebuje szerokiego składu i też może być ciekawie, we dwóch razem z Jasonem Kerrem będą grali. Jak wygląda skład? No nie oszukujmy się, skład jest zbudowany już teraz pod puchary. I trzeba powiedzieć, że no sporo się tych zagranicznych zrobiło. Gramy jak na razie skromną ilością napastników, bo Mraz i Endaje dają radę. Niemczycki wchodzi sobie czasami z ławeczki, żeby ich odciążyć, ale sądzę, że trzeba będzie też jeszcze jednego juniora napastnika tutaj wprowadzić. Z zawodników, którzy jak na razie bardzo fajnie wyglądają, no to właśnie Mbaye rozwija się super, strzela brameczki, asystuje, bardzo dobry zawodnik. Mrazik też 8 bramek, nie mam co narzekać, naprawdę kapitalnie odnalazł się. Miłosz Szczepański, super zawodnik, polecam Wam go w polskiej lidze ściągnięty. On bodajże chyba jest z tego co patrzę z Lechii Gdańsk, bo tu te wypożyczenia mnie trochę zmylają. Dominik Kun, który na swoje, że tak powiem, stare lata, 32 lata, rozwija się jeszcze, więc nie ma co narzekać. Juniorzy, Luberecki, Złomiańczuk. Skład wygląda bardzo podobnie. Daniel Hojo-Kowalski. Trzeba powiedzieć, że mam bardzo dużą ilość zawodników młodych, przede wszystkim bramkę. Na bramce najstarszy bramkarz to 26-letni właśnie Letacek, ale dużo zawodników doszło do klubu. I sądzę, co najważniejsze, że teraz kwestia zgrania, a jak oni mają takie wyniki, jak ja uważam, że nie są idealnie zgrani, to co będzie, jak będą zgrani? Oby było dobrze i trzymajcie kciuki, bo następny raport już będzie raczej z meczykiem, czyli w następnym odcinku już puszczę Wam meczyk, pewnie jakiś pucharowy Motoru i Pogoni Szczecin, a co do Pogoni, trzeba właśnie do niej przejść. Zmieniamy menadżera i nasza pani menadżer z Pogoni Szczecin, moi drodzy, jest całkiem dobrze. Pogoń Szczecin, tak jak mówię, Mistrzostwo Polski, UEFA Conference Liga. Klub jest bardzo dużo warty i przede wszystkim zmieniono sporo w sztabie, bo pozatrudnialiśmy naprawdę dobrych, że tak powiem, asystentów, dyrektorów sportowych. I rośniemy w siłę i mamy nadzieję, że będziemy grali na poziomie europejskim. Co najważniejsze, gramy w Lidze Mistrzów. Tak jest, jeżeli ktoś by się pytał, udało się awansować. Nie bez problemów, ale z bardzo dobrym rezultatem. W Superpucharze wygraliśmy z Motorem 2-1. Jak na razie jedyna porażka, jaką odnieśliśmy w tym sezonie, to towarzysko z Los Angeles Football Club.
jako sparring, a tak poza tym to idzie kapitalnie. W Lidze Konferencji, w Lidze Mistrzów trafiliśmy na Radnika, wygraliśmy oba mecze, trafiliśmy na Maccabi Tel Awiw, wygraliśmy oba mecze, na Rangersów 6-0 wygraliśmy u siebie z Rangersami. Wow, po prostu. I 2-2 remis na wyjeździe. I teraz w fazie ligowej 3-1 pierwsze zwycięstwo z Lillestrøm, to jest bodajże chyba norweski klub, dobrze pamiętam, także z Norwegami. Ale mamy grubo, bo powiedziałbym, że jesteśmy najniżej sklasyfikowaną drużyną. No i mamy na wyjeździe Lazio, na wyjeździe Walencję, na wyjeździe Bayer Leverkusen, na wyjeździe Feyenoord, przepraszam, tak, na wyjeździe Leverkusen, u siebie Feyenoord, wyjazd Inter i Young Boys Brno, prawda, i Barcelona u siebie, tak, wielka Barcelona przyjedzie do Szczecina. <coughs> No dobra, no i jeszcze na sam koniec transfery, bo to też jest interesujące. Pogoń oczywiście złapała dwa remisy, bo nie powiedziałem Wam, złapała remis z Legią Warszawa, to też dosyć ciężki rywal, i z Cracovią w derbach, znaczy w derbach, w takim meczu z rywalami, bo Cracovia rywalem Pogoni. I przechodząc dalej, co najważniejsze, transfery. Tutaj też grubo było, ale było spokojniej niż w Pogoni, bo tu już bardziej uzupełnialiśmy skład i braki, to co nas bardzo interesowało. Hubert Adamczyk, który wrócił po kontuzji, sprzedany za 700 tysięcy. No byłem zadowolony przez niego przez dwa sezony do Rapidu Wiedeń, więc konkretny pieniążek. Alisson Silva, bramkarz, który u mnie się nie łapał, puściłem go do Śląska. Za 1 800 000 przyszedł Lech Poznań, za prawie 2 miliony wziął João Gamboę. Pasowało mi to dlatego, że Gamboa był takim, był sobie pomocnikiem, który stanowił jakiś fundament tego klubu, ale my aspirujemy po to, aby prawda, walczyć w Lidze Mistrzów. No i z większych transferów to tylko wypożyczenia. Lubomir Tupta, który grał w tamtym sezonie, dopiero od połowy zaczął łapać rytm, wypożyczony do Antwerpii, zobaczymy, co się wydarzy. No i z podstawowych zawodników można powiedzieć Kurminowski, wypożyczony do klubu partnerskiego rumuńskiego FC Voluntari. Pozwoliłem, oni prosili, on się zgodził. Tutaj transfery bardzo konkretne. Lopez Alcaide, który był w tamtym sezonie ściągnięty za darmo, przechodzi już definitywnie, bo był wypożyczony. Ściągnięcie takiego zawodnika hiszpańskiego za darmo to jest po prostu rewelacja. Za darmo ściągamy też Wiktora Johanssona, czyli bramkę mamy obsadzoną, Szwed na bramce, Hiszpan do pomocy. Ściągamy Marcela Krajewskiego z Legii Warszawa.
Młody, prawy obrońca, po to, żeby mieć na wymogi, że tak powiem, ligowe. Do tego Benedikt Hollerbach, który gdzieś tam trafił na listę transferową Unionu Berlin. My łapiemy go, bardzo fajnie, podoba mi się jego przyspieszenie, szybkość, no i technicznie nie jest aż taki, że tak powiem, tragiczny. Daje radę, strzela bramki, wchodzi trochę z ławki. No i jak na razie przydaje się. Ściągamy Miłosza Misale, czyli młodego juniora, który naprawdę jest perspektywiczny i sądzę, że będzie grał niebawem u mnie już z ławki jako Polak. Liama Skalsa, irlandzkiego obrońcę lewego, środkowego ściągamy. Troszkę tu widzę, trening mu leci, ale naprawdę bardzo się sprawdza. Aleksander Mickiewicz z Legii, bramkarz ściągnięty i już nawet zagrał w PKO jeden mecz. No i co? I chłopak ma debiut, przyszedł do Pogoni i nic, tylko się cieszyć i patrzeć, jak młody reprezentant się rozwija. Tom Doyle za darmo ściągnięta gwiazda naprawdę wielkiego formatu z Manchesteru City do Pogoni Szczecin. Za darmo, gość po prostu wymiata. Środek pola mam dzięki temu załatwiony, naprawdę kapitalnie się sprawdza. No i podoba mi się to, jak gra i wpasował się do zespołu. Do tego jeszcze junior Apereccio, czyli i tutaj też mamy Brazylijczyka, ale tu widzę cechy coś tragicznie poleciały. Wystawiony do wypożyczenia po to, żeby sobie zagrał. Jakub Atkonis ściągnięty z Legii Warszawa. Zabrany dosłownie perfidnie za ileś pieniędzy, bo potrzebuje juniorów. I Tomasz Rojkowski, napastnik, też zabrany z Legii Warszawa. Nie oszukujmy się, nie bawię się w szczegóły, zabieram tych polskich, dlatego że chcę mieć polskich juniorów, szkolę sobie swoich, potem gdzieś ewentualnie ich odsprzedaję, ale ja ich puszczam do gry, a nie tak jak, za przeproszeniem, te niektóre nasze topowe, przyszłe topowe kluby w lidze. Trzymam ich na ławkach i nic z nimi nie robię. Oni u mnie grają i to mi się podoba właśnie, mimo tego, że mam gwiazdy formatu, że tak powiem, no nie powiem europejskiego, no ale tak, no mam gwiazdy, to ci zawodnicy młodzi u mnie wchodzą. Tak jak widzicie, liga wygląda po 9 meczach, prawie 9, bo jeszcze Motor gra z Legią. Całkiem sympatycznie. Puszcza Wisła, Zagłębie, Radomiak, no tu nawet do Podbeskidzia, bo Podbeskidzie awansowało. Może się coś wydarzyć. Jak na razie Puszcza po tym, jak odszedł pan Tułacz do... Z tego co kojarzę, to Tułacz odszedł do Cracovii. To Puszcza nie za bardzo sobie radzi. Ale w czołówce kluby, które troszeczkę zaskakują. Stal Mielec pod tutaj dowodzeniem Marka Zuba naprawdę daje sobie radę i idą ostro tutaj do przodu. Ciekawie wygląda też Śląsk, Wisła, Widzew, który gdzieś po te puchary zaczyna zaliczać, a na granicy, a gdzieś potem złapią zadyszkę i jest kiepsko. I Legia Warszawa. Raków i Lech środek stawki, ale zobaczcie, że tu różnice są 13 i 3 już są puchary. Odskoczyliśmy Pogonią i Motorem dosyć sporo, chociaż Mielec próbuje nas gonić, więc tu jeden remis czy dwa złapane, Mielec zwycięstwo i jesteśmy już prawie na równo. Tak wygląda sytuacja w obu klubach. Sądzę, że będzie naprawdę interesująco. Sądzę, że przed nami tutaj Ekstraklasa Śląsk będzie grał, potem będziemy mieli mecz z Lazio, więc za kilka kolejek mecz z Motorem, więc no tu się będzie ciekawie działo. No i przede wszystkim trzeba będzie w takiej Pogoni Szczecin dobrze zbudować klub, dobrze popatrzeć na to, co się dzieje też na rynku transferowym, po to, aby cały czas dbać. Cele są następujące. Jeżeli w tym sezonie pani Klaudia, która kieruje Pogonią, zostaje na pewno w Pogoni, ale jeżeli po sezonie, w czwartym sezonie kariery rozpocznie się gdzieś mniej więcej podbieranie tutaj menadżera, no to jest szansa, ten manager z Pogoni, menadżerka z Pogoni jest otwarta na propozycje, oczywiście jakieś sensowne, nie będziemy, że tak powiem, szli za granicę po to tylko, żeby zaraz wrócić do polskiej ligi. Za to menadżerka z Motoru Lublin zostaje na pewno do piątego sezonu kariery w Motorze, po to, aby jak najdłużej zbudować tam reputację i zbudować taki klub, który po zostawieniu sam powinien sobie poradzić w czołówce Ligi Polskiej. Tyle ode mnie, moi drodzy. Zapraszam serdecznie niebawem na kolejne materiały. No i przede wszystkim widzimy się też na streamkach, gdzie nie tylko World of Warships, pojawi się też Football Manager. No i polecam się w poradniczku, który nagrałem Wam odnośnie tego, jak Football Manager był za darmo na Epiku, to jak zacząć sobie swoją przygodę z Epikiem, z epikowym menadżerem, po prostu z menadżerem w obecnych czasach, na co trzeba uważać, co jest ważne w samym menu i tych najważniejszych tutaj opcjach. Tyle ode mnie. Cześć!